Cześć! W tym filmie pokażę, jak poruszać jednostki zmotoryzowane w systemie WB-95. Do jednostek zmotoryzowanych należą te przemieszczające się na ciężarówkach, ale także kołowe jednostki rozpoznawcze. Ich zaletą jest duża prędkość poruszania się po drodze, a za tym idzie także ich znaczny zasięg. Ich słabością natomiast jest wolne tempo poruszania się poza infrastrukturą drogową, szczególnie po wzgórzach, lasach i podczas pokonywania strumieni czy rzek oraz innych przeszkód terenowych. Do każdej gry dołączona jest instrukcja, w której przedstawione jest, ile punktów ruchu jednostka zmotoryzowana musi poświęcić, aby przejść przez wybrany teren. Pokażę Wam teraz trzy przykłady ruchu. Pierwsza jednostka ma 7 punktów ruchu. W pierwszej kolejności wykonuje ona ruch po drodze głównej. Po tego rodzaju drodze jednostki zmotoryzowane mogą przejść 3 pola, płacąc 1 punkt ruchu. Następnie jednostka schodzi z drogi głównej na drogę boczną, gdzie za jeden punkt ruchu może przejść już tylko 2 pola. Ostatecznie jednostka wykorzystała komplet wszystkich 7 punktów ruchu i pokonała 17 pól na mapie. Druga jednostka rozpoczyna ruch na drodze głównej, lecz nie wykorzystuje jej pełnego potencjału, ponieważ prawie od razu schodzi na drogę boczną. Cały dalszy ruch jednostka wykonuje właśnie po drodze bocznej. Ostatecznie jednostka, wykorzystując komplet wszystkich 7 punktów ruchu, pokonała 14 pól. Trzecia jednostka wydaje jeden punkt ruchu po drodze głównej i przejeżdża 3 pola. Następnie jednostka schodzi z drogi na pole, na którym teren stanowią wzgórza oraz las. Aby wejść na to pole, jednostka wydaje jeden punkt za wejście na pole. Następnie musi doliczyć plus 2 punkty ruchu za wejście na wzgórza oraz plus 2 punkty za wejście do lasu. Ostatecznie jednostka ze wszystkich 7 punktów, które posiadała, wydała ich 6. Został więc jeszcze jeden punkt ruchu. Niestety w tym wypadku jednostka nie może już nigdzie pojechać, ponieważ wszystkie pola, które ją otaczają, wymagają większej ilości wolnych punktów ruchu, aby móc na nie wejść. Jednostka musi więc zaczekać na następny dzień, gdy odzyska całość punktów ruchu i będzie mogła kontynuować przemieszczanie. Dziękuję za uwagę. Widzimy się już wkrótce w następnym tutorialu.